Przepraszam was, ale miałem za mało miejsca, więc wykasowałem długi filmik i lecimy kolejne. O, nowa odznaka dostałam kolejna. Em, dobra, to lecimy do Gusa oczywiście. Teraz zobaczmy, czy możemy go mocniej jeszcze ulepszyć. Zostało trzynaście w ogóle. E, wiecie, że ja się dziwnie czuję, jak patrzę, a te konto jest całe wymaksowane. No i mamy chyba gadżet. Nie. Tak, mamy gadżet, więc się cieszę. A Gus jest na końcu. A ta już ma nawet pięć wymaks... Dobra, dajmy do byle kogo tym razem. Patrzcie, jak nas przesunęło. O, nic, nic. Ej, o, Gus, Gus, Gus. Nie, nie, nie ma Meg, nie ma Meg, nie ma. Juhu. Nie ma, nie. A, a gdzie jest Meg u taty? To dam mu, dam jej tło, jak już niech się cieszy. W sumie tata nie grasz tym Meg dużo, ani do niej punktów dużo też nie dajesz. Czemu tak? O, coś będzie. No nie. No nie. No nie, no chyba tata po prostu nie wymaksował tylko ten Meg. Albo tak jest, albo nie, bo ja nie wiem, co się dzieje.
Ciągle do jednej ustawię.
Wszystko. No teraz, żeby w Megaboxie się nic nie trafiło do niej. Uff. No to jeszcze w moim koncie coś tam zostawiłem na, koń na końcówkę, ale przepraszam, <laughs> że tego na początku nie otworzyłem. Bo musimy to zrobić na trzeciej części.
A co robisz?
No muszę się przelogować na moje, bo tam coś zostawiliśmy. Czyli, że punkty do Meg. Nie, ale odkąd ją trafiłem, to ona mnie prześladuje. No to jest, to nie są jaja. Zobaczmy, że nie ma żadnych skrzynek więcej. A nie, przecież ja wszystkie już odblokowałem. No no tak. Dobra, jak powiedziałem, wbijecie dwieście, sto pięćdziesiąt łapek w górę, to robimy do końca tej alei. I będzie jeszcze więcej skrzynek. Jak się nam trafi, nie wiem, tam Star Power do Meg, to i dwa i gadżety, to ja... To nie wiem, co zrobię. Nie no, ale dzisiaj no wszystko do Meg trafiamy. To jest niemożliwe. Jaja.
Już kończymy?
Nie, jeszcze tutaj troszeczkę zostało. Hmm, gdzie tu jest Meg? Podajmy... O, dobra, sobie ją ulepszę na szybkiego. To jest. No to jeszcze jej nie ulepszyłam. Ja, ale leci. Ja tak kiedyś nie robiłem, wiecie, widzę, że ja kiedyś tak robiłem, że ja nie ulepszałem powyżej gadżetów, żeby nie trafiać, a ja wtedy nic nie trafiałem. Same piątki.
Już Kati, bo to już nudne się robi.
No i już kończę. Ostatnie punkty i chyba same monety będą.
Spray zostawiłem.
No, włączę to, włączę to.
Jestem...
Hmm?
No dobra, to dajmy domek. Nic nie zostało ostatnie, dobra. Mek. No i papa widzowie, papa. Pa.